Kiedyś nagrałem taką rolkę, w której mówiłem, że tysiąc zdjęć zrobionych w dniu ślubu, by oddać niepozowany reportaż, jakąś niepozowaną, ciekawą, spójną historię na dwieście zdjęć, to jest zdecydowanie za mało. I to się poniosło, niektórzy hejtowali, inni wspierali, ale dużo było takiego niezrozumienia, bo cały czas w branży jest ten mit, że nie można zrobić dużo zdjęć, albo że tak naprawdę im więcej potrafimy, jeżeli chodzi o rozumienie kadru i tak dalej, tym mniej zdjęć powinniśmy robić, co jest totalnym bullshitem. I dzisiaj postaram się Wam to udowodnić.
Wiedza, konkrety, dane i poradniki. Wszystko o reportażu ślubnym.
Napiszcie najpierw w komentarzu, ile zdjęć w dniu ślubu w ciągu dziesięciu do dwunastu godzin, ile wy robicie i postaram się Wam udowodnić, dlaczego najprawdopodobniej to za mało. Oczywiście uzależniając to od tego, ile tych zdjęć faktycznie robicie. A te moje setki tysięcy zdjęć zawsze trafiają do galerii później dla klientów, które klientom wysyłam, ich goście mogą to obejrzeć i to wszystko jest zrobione w PicNooku. Także jeżeli ktoś chce, szuka galerii, to PicNook, link do PicNooka jest w opisie tego materiału. Zanim przejdę do dowodów historycznych, tak, uwaga, na tym kanale poza śmieszkami będą dowody historyczne, dowody historyczne,
Co? Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
to, to postaram się zarysować Wam, o czym w ogóle rozmawiamy. Mówimy tu o finalnym materiale, który powstanie, który będzie niepozowany, czyli materiał z dnia ślubu ma być niepozowany, ma być jakąś naszą interpretacją tego dnia, wykorzystywaniem maksimum potencjału z tego, co się działo w danym dniu. Więc mówimy o tego typu materiale. Zakładam, że finalny materiał taki nasz, który oddamy klientowi, to będzie trzysta, czterysta, czasem pięćset zdjęć, ale mówmy tu o takim materiale do publikacji na sto zdjęć. Żeby to sto zdjęć było ciekawe, to nie jesteśmy w stanie wykonać tysiąca zdjęć, by stworzyć sto ciekawych. Zapewne trzeba będzie wykonać dużo więcej. Aby w ogóle to trzysta było w miarę ciekawe, czy czterysta, czy pięćset, to serio nie jesteśmy w stanie zrobić tysiąca zdjęć, by stworzyć ciekawy materiał na pięćset. Jest praktycznie niemożliwe. Chyba że mówimy o materiale, gdzie idziemy, mówimy stań tu przy firance, robimy jedno zdjęcie, bo stanęła przy firance. W trakcie przysięgi zrobimy z jednej perspektywy, no maksymalnie z trzech i te zdjęcia są takie, że ktoś ma taką minę po prostu. W kościele sfotografujemy rodziców i ogólny rzut na kościół i tyle, bo po co więcej. Potem na weselu zrobimy z każdym gościem osobne zdjęcie. No i tak się nam nastuka tych zdjęć faktycznie tysiąc i pięćset oddamy.
I nie idźcie tą drogą.
Ale to nie spełnia tych wymogów, o których powiedziałem wcześniej. Więc to jest dosyć istotne, byście zrozumieli, o czym rozmawiamy. Nie rozmawiamy o inwentaryzacji gości, czyli fotografowania każdego z gości, jak sobie tańczy ciocia z wujkiem, jak sobie wujek z drugim wujkiem Piją tylko i wyłącznie przy stole. I jedno zdjęcie, koniec. Mówimy tu o materiale, który będzie ciekawy, złożony, w którym chociaż trochę jest kadrów, gdzie widać autora, ale jakby też te zdjęcia spełniały funkcję taką pamiątkową. No, chodzi o różnorodność materiału. Jeżeli zaczynamy kreatywnie myśleć, kreatywnie pracować, kombinować, no to te zdjęcia muszą powstawać. Czasem muszą powstać w serii, ale czasem jakaś dana scena wymaga, że tu troszkę przekadrujemy, trochę w tą, trochę w tamtą, bo czujemy, że jest potencjał w danym zdjęciu, ale jeszcze do końca nie wiemy, jak go wykorzystać i musimy kombinować. I na tym polega cała nasza rola, cała nasza praca, że kombinujemy, przestawiamy się, ustawiamy i jeżeli to będziemy wykonywać w dniu ślubu i widzimy, że przygotowania panny młodej odbywają się w tamtym pokoju, jest szansa na zrobienie tam fajnego zdjęcia, idziemy, robimy, ale za chwilkę wychodzimy, robimy coś z zewnątrz, potem podchodzimy blisko, potem znów odchodzimy daleko, potem ktoś tu gdzieś przechodzi, więc przeczuwamy, że może zaraz nam ktoś wejść w kadr i tych zdjęć z jednych przygotowań może być naprawdę bardzo dużo. Potem wybierzemy trzy, które dobrze opowiedzą nam daną historię. Ale jak widzicie, mnogość tych sytuacji, które jeszcze my możemy mnożyć przez nasze pomysły, jest tak duża, że nie ma opcji wykonać tysiąca zdjęć, by ten materiał był ciekawy. Nie wierzę. A teraz czas na pewne dowody. Link w opisie będziecie mieli do takiego pewnego artykułu z portalu FOTOPOLIS, ale ja ten dowód też mam tu, taki namacalny. To jest to. Czyli Magnum Contact Sheets. I to jest taka encyklopedia, w której jest masa zdjęć fotografów sprzed lat. Też obalająca tezę troszeczkę tego, że kiedyś na kliszę to oni musieli umieć bardziej niż my teraz. My mamy technologię, możemy z niej korzystać i to daje nam dużo. Ale tu, żeby nie spoilerować za bardzo tej książki, chociaż ciężko byłoby, byłoby ją przespoilerować całą, to pokażę wam, tutaj jest takie jedno bardzo znane zdjęcie. Zdjęcie możecie kojarzyć bądź nie, nie ma to większego znaczenia, ale to jest <clears throat> jedno ze zdjęć, które powstały. No właśnie, to jest dosyć istotne. Wykonał je Bresson w Sewilli w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku i on nie podszedł i magicznym swoim okiem po prostu zobaczył scenę, sfotografował i było to zdjęcie. On czuł potencjał w tej scenie, więc ją fotografował wielokrotnie. Tu mamy pierwsze podejścia. Wielokrotnie. Tu mamy na zbliżeniu to. I finalne zdjęcie. Fotografował tą scenę wielokrotnie, by efekt finalny był taki, jak sobie wymarzył i potem wybrał jeden ten kadr, mimo że ich powstało dużo więcej. W jednym miejscu. Przez jedną dziurę.
gdzie dzieciaki gdzieś tam z tyłu biegały. Nie podszedł i nie wykonał jednej klatki, tylko czuł tam potencjał, czuł, że coś się musi zgrać, że trzeba ten kadr przekomponować i na tym też polega nasza praca. Na przekomponowaniu, na poszukiwaniu jakiegoś idealnego momentu. Oczywiście nie można przesadzić i zbyt długo czekać w jednym miejscu, zwłaszcza na reportażu ślubnym, bo jesteśmy jakoś tam ograniczeni czasowo, ale można jak najbardziej wykonywać w jednym miejscu, w, z jednej sytuacji dużo różnorodnych zdjęć, by potem stworzyć duży, różnorodny materiał. I na pewno tysiąc zdjęć nam nie wystarczy.
No i chuj, no i cześć.
Wszyscy ci mistrzowie jednej klatki, którzy gdzieś się tam odzywają w komentarzach, nie podesłali mi ani jednego materiału, który byłby zrobiony z tysiąca czy tysiąca dwustu zdjęć i jako cały materiał byłby później ciekawy. Myślę, że to, z, to wynika z lenistwa, to wynika z, z takiej buty, że ja jestem fotografem, wiem jak zrobić zdjęcie, wystarczy, że zrobi jed-, zrobię jedno. A często na tym tak naprawdę cierpią nasi klienci, którzy mogliby dostać ciekawszą historię, lepszą pamiątkę, lepsze momenty, lepsze uśmiechy, lepsze wzruszenia. Bo jeżeli podchodzimy do tematu po prostu tak, że idę jak na robotę zrobić tu kadr, tu kadr, bo mam taki w głowie, no to faktycznie wtedy można wykonać tysiąc zdjęć, tylko że no nie, nie spełnimy, myślę. <clears throat>
Cały czas tłukło, ale to tak tłukło, całe noce, całe dnie tłukło. Taki i tak bez przerwy.
Więc myślę, że po prostu robiąc tak niedużą liczbę zdjęć, nie wykorzystujemy potencjału, który tkwi często w ślubach i w tych scenach, które się tam dzieją. Tylko podchodzimy do zlecenia po prostu ze swoim nastawieniem, robię to tak, dobra, sfotografowałem, idę dalej. To nie jest dobre podejście, jeżeli chcemy się rozwijać oczywiście fotograficznie. Pokazałem Wam dowód historyczny w postaci tej encyklopedii, czyli ogromnej książki, w której jest masa innych przykładów jeszcze, które obalają jakby totalnie i masakrują to, co twierdzą ci mistrzowie jednej klatki. Więc można sobie wyrzucić do śmietnika te wszelkie ich słowa.
Można, jak najbardziej. Jeszcze jak.
Chciałbym też Wam pokazać na przykładzie moich zdjęć taką wizję moją, jak pracuję i czego oczekuję, jak fotografuję w danych momentach. Oczywiście to jest tylko taki zalążek. Jeżeli chcecie więcej poznać takich konkretnych przykładów mojej pracy, tego jak kadruję, to w opisie będą linki do moich kursów. A jeżeli chcecie tylko powierzchownie poprawić swoje zdjęcia, to też są presety, ale kurs jest, wydaje mi się, dużo bardziej wartościowy i, i tam znajdziecie konkretne przykłady właśnie mojej pracy, całą, całą filozofię tego, jak działam, więc kurs online zachęcam. Pewnie też można się umawiać na warsztaty, warsztaty indywidualne, to już piszcie bezpośrednio do mnie. A co do przykładów zdjęciowych.
To przykład. Oczekiwanie na pannę młodą. Jest ceremonia w plenerze, pan młody czeka, goście czekają. Czyli fotografuję sobie scenę różnorodnie. Na przykład pan młody w szerszym kadrze, czeka też pies, czeka mistrz ceremonii i siedzą goście. Potem fotografuję pana młodego, albo wcześniej sfotografowałem pana młodego, jak sobie czeka z, z fajną miną i ktoś w tle, najprawdopodobniej makijażystka sobie odchodzi, więc mam jakiś taki poboczny wątek tej historii. Coś się kończy, coś zaczyna, pewne etapy. I to też staram się robić w różnorodnych kadrach, czyli mamy szeroki, tutaj taki połowiczny, że tak powiem, potem wąski kadr rodziny, która sobie czeka, potem znów trochę szerszy kadr pokazujący wszystkie dziewczyny, które idą razem z panną młodą i panna młoda na końcu z tatą, czyli mamy taki kadr znowuż trochę szerszy, potem po prostu oczekiwanie pana młodego i, i potem podejście panny młodej z tatą. Można to sfotografować na różne sposoby, różnorako, nie tylko, że idzie w oczywisty sposób, tylko dopowiedzieć tą całą historię, pokazać jej jakieś tam też wątki poboczne. Także można zagrać na przykład takim układaniem, tworzeniem tych, tych zdjęć w trakcie po prostu, żeby te zdjęcia nie były maksymalnie uproszczone, tylko żeby starać się wyciągnąć maksa z danej historii. Nie zawsze się da, nie zawsze zbudujemy nie wiadomo jak wciągającą historię, ale zawsze można próbować, zawsze można różnorodnie skadrować i potem mieć wybór przy tworzeniu tego materiału. To było przykładowe oczekiwanie na pannę młodą, ale też Wam pokażę takie klasyczne zdjęcia, czyli po prostu ubieranie panny młodej. Mam zdjęcie, gdzie panna młoda, znaczy ubieranie, szykowanie się, przygotowania panny młodej. Mam zdjęcie, gdzie panna młoda ściąga suknię, także to jest na przykład otwierające. Dużo się tu dzieje w tym kadrze, fotografowałem za, za jakichś kwiatków. Jest też córka panny młodej, więc mamy takie zdjęcie otwierające. By potem przejść do takiego ciasnego portretu ładnego, gdzie panna młoda stoi i po prostu gdzieś tam jest ta sukienka poprawiana z tyłu i mam ładny, zwykły portret panny młodej, by na koniec domknąć to znów trochę szerszym kadrem i pokazać, jak świadkowa gdzieś tam zapina tą suknię. I w zasadzie tyle. Zobaczcie, że oczywiście tych zdjęć tutaj powstało więcej. Ja tutaj, żeby skrócić ten materiał, chcę Wam pokazać na jednym przy, na kilku przykładach, jak to można robić, że można podejść bliżej, dalej, odejść za czegoś, otworzyć tą historię na przykład, że ktoś ściąga tą suknię i tak dalej, i tak dalej. To nie musi być ustawiane, można tu szukać naprawdę kreatywnych kadrów. Kolejny przykład to też zdjęcia z przygotowań. Z przygotowań, tym razem pana młodego, no w czterech kadrach. Będziemy mieli zdjęcie, gdzie jest duża grupa ludzi, szerszy kadr, mamy też jakieś odbicie, więc trochę więcej się dzieje. Jakaś dziewczyna fotografuje tam pana młodego, który coś tam sprawdza na jakiejś kartce, więc mamy zdjęcie takie szersze, by potem przejść do bardzo ciasnego zdjęcia, na przykład jak pan młody się szykuje ze swoim świadkiem za kogoś. Całkiem inna perspektywa, całkiem inny kadr, dużo bliższy, dużo ciaśniejszy, więc mamy też Angażowanie tego odbiorcy, że było tu szerzej, tu mamy znów wąsko, by potem znów przejść do trochę szerszego kadru, jak pan młody już kończy się przygotowywać, ale nie pokazywać jego bezpośrednio, tylko pokazać kulisy, właśnie to, co się dzieje z boku. To jest bardzo ważne moim zdaniem, by pokazywać ludziom, że okej, wy się tu szykowaliście, ale tam w tle ktoś sobie gadał, ktoś już był gotowy. By na koniec pokazać tego pana młodego, niech też ma swój portret. Proste takie zdjęcia też będą ważne w trakcie. To nie chodzi o to, żeby zrezygnować z jakichś zdjęć, tylko dołożyć coś więcej. Czyli jeżeli on stoi przed tym lustrem i się tam szykuje, to ja pewnie mu zrobiłem jeszcze więcej zdjęć, pewnie sześć razy tyle niż tutaj widzieliście. Widzieliście dwa zdjęcia, jak pan młody stoi przed lustrem, czyli pan młody przed lustrem i dziewczyny w tle i po prostu zbliżenie na pana młodego. Ja pewnie jeszcze miałem dużo szerszy kadr, ale potem wykluczało mi się to z innymi kadrami. Musiałem coś wybrać. Jeżeli to, co mówię, jest zamieszane, nie rozumiecie do końca, to w kursie mówię o tym w bardziej taki złożony sposób. Znaczy spięty w jedną sensowną całość. Ale myślę, że to jest w miarę zrozumiałe. I ostatnia, ostatni przykład, czyli w trakcie przysięgi. Tu oczywiście jest przysięga trochę prostsza do fotografowania, bo humanistyczna, to trochę trwa. Więc mam szeroki kadr, jak mówią przysięgę. Potem mam trochę węższy kadr, jak się przytulają. Potem bardzo wąski kadr, jak panna młoda przeciera sobie oko. Potem jest kadr na nich. Jest też szerszy kadr na gości, na dziadków, którzy gdzieś tam z bliska to fotografują. No i znów ciaśniejszy i szerszy. Chodzi o to, tutaj to nie jest jakoś tam sensownie ułożone, tylko żeby wam pokazać, ile można różnych rzeczy zrobić w trakcie krótkiego momentu, nie wiem, pięciu minut. Naprawdę nie trzeba stać przy nich i fotografować tylko ich. Można się odwrócić, można zrobić bardzo wąski kadr na świadkową, która się wzrusza i tak dalej, i tak dalej. Można kombinować. I w trakcie takiej przysięgi, jeżeli tu macie wycinek tego, tu pokazałem wam z tej przysięgi dwa, cztery, sześć, osiem zdjęć. Pewnie zrobiłem różnych kadrów dwadzieścia, z, z czego wybrałem tutaj, by wam pokazać osiem. To skoro zrobiłem różnych kadrów dwadzieścia, to część jeszcze delikatnie przekadrowałem, coś delikatnie poprawiłem. Zrobiłem w serii parę zdjęć, jak panna młoda przecierała w oko, to jestem spokojnie w stanie stwierdzić, że mogłem zrobić koło siedemdziesięciu, nawet stu zdjęć w trakcie tych kilku minut. Bo to jest ważny moment, chcę go sfotografować różnorodnie w krótkim czasie. I, i zrobiłem sto zdjęć w ciągu pięciu minut. No nie wyobrażam sobie, jak mam zrobić tysiąc w trakcie całości, jeżeli takich momentów krótkich, ale intensywnych jest jeszcze kilka, no i potem całe te wszystkie wątki poboczne. Nie da się tego zrobić w tysiąc zdjęć, by to było różnorodne i ciekawe. Nie ma takiej opcji.
Kurwa, no nie.
Mniej znaczy lepiej. To jest mit. Nie wierzę w coś takiego. Uważam, że to jest lenistwo, że dobra historia, dobrze opowiedziana historia wymaga dużej liczby zdjęć. To jest nasza odpowiedzialność, nasza powinność, byśmy zrobili tego więcej, byśmy zrobili to różnorodnie i ciekawie. To, co jest prezentowane przez fotografów i ten mit właśnie jednej klatki, to właśnie jest mit totalnie. Ta książka, to, którą wam przed chwilką pokazywałem, to najbardziej obala. Przeczytajcie sobie ten artykuł z FOTOPOLIS. On też tam to dosyć dobrze opisuje, jeżeli nie chcecie sobie kupić tej książki, bo jest dosyć duża, droga i tak dalej. Nie ma konieczności jej posiadać, ale możecie przeczytać sobie ten artykuł, czy, czy chociażby obejrzeć cały ten materiał. Dajcie też znać, co wy o tym myślicie. Czy zmieniliście zdanie, czy macie kompletnie inne, odmienne zdanie. Ale jeżeli macie na przykład podobne zdanie do tego, gdzie powinny lądować wasze galerie, to powinny lądować w PicNooku. Tu się chyba zgadzamy. Aby więcej dowodów zobaczyć mojej pracy, to prześledźcie tę playlistę. Na tej playliście zobaczycie filmy, w których pokazuję kulisy swojej pracy i efekty mojej pracy, czyli zdjęcia. Zachęcam Was do oglądania tych materiałów P O V. Dzięki i do następnego.